Że diabeł nie wyjdzie sam. I diabeł nie będzie, kiedy go wyrzucę, że mówią chętnie wyjdę, chętnie już wychodzę. Nie. Słowo wyrzucaj, ekbalo, implikuje użycie siły, implikuje użycie determinacji, implikuje użycie imienia Jezus w tym wypadku, implikuje upartość ze strony wyrzucającego. Wyrzucaliście kogoś kiedyś skądś? Byliście może skądś wyrzuceni? Ta osoba nie powiedziała, wyjdź, to zaraz wracasz i za, za trochę. Nie, nie, wychodź i bo wiesz. Wiecie, jak czasami, nie wiem czy widzieliście, czasami ochroniarze stoją, prawda? Coś się nie spodoba, coś. No, no ochroniarze czasami potrafią, wiecie, pobić kogoś, prawda? Ale jak cię wyrzucą, to już nie możesz drugi raz wejść. O, wchodzę, wiedź już, dobra, już tutaj, on cię, on cię odepchnął po prostu, won. I taką postawę musimy mieć, to znaczy, to znaczy znowu nie chwalę ochroniarzy czy coś takiego, ale zrozumcie w takich prostych, codziennych przykładach z życia, że można pewne rzeczy wyciągnąć, prawda? Taką postawę musisz mieć do diabła. Nie możesz, a ustąpię już, bo tu już tyle się nawrzuca i tak dalej, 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 dalej. Nie, nie, nie. Diabeł jest nieustępliwy, ale żeby wygrać, musi być jeszcze bardziej nieustępliwy niż diabeł. Jedyna to jest nadzieja. I to jest ze wszystkim. To jest tylko wyganianie demonów, to jest, to jest pozbywanie się chorób, to jest również atakowaniu, wiecie, w walce duchowej i tak dalej. Rozumiecie? Także polecam przestudiowanie tego tematu, polecam popatrzenie na te wersety, polecam przestudiowanie tych rzeczy przed Panem Bogiem. Zwykle ludzie idą się kogoś pytać, nie pytają się Pana Boga, a ja wierzę, że Kościół współczesny, Kościół musi się ocknąć. I nie ocknie się, dopóki nie odbuduje relacji z Bogiem i dopóki nie zacznie się Boga pytać. Kiedy się Boga zapytasz, Bóg ci zaraz pokaże. Bóg ci do słowa skieruje, Bóg ci pokaże, Bóg ci da myśli, Bóg ci da przypomni wersety, Bóg ci pokaże, przemówi do ciebie, jeśli będzie trzeba. I tak działa Bóg po to, żeby realizować to, co On yy, zaczął. Prawda? Jezus przyszedł i ustanowił wzorzec Kościoła, który był przez wieki, można powiedzieć, modyfikowany. Do dnia dzisiejszego nawet ludzie próbują modyfikować, wiecie, Jezus tak kazał, oni to chcą. I dopóki Kościół się będzie spierał z Jezusem, zamiast wyganiać demonów, zamiast e, atakować zło, dopóki nie będzie takiej determinacji, bo o determinację się większość ludzi potrzeba. E, bierność jest tym, co zabija ludzi. Aktywność w Duchu Świętym, aktywność, wiara jest zawsze aktywna. Wiara nie jest bierna nigdy.
Żeby wziąć uzdrowienie, uwolnienie, to nie możesz siedzieć na tyłku i beczeć, a teraz Panie, może się zlitujesz w końcu łaskawie. Pan Bóg siedzie może łaskawie, wie, że będziesz stanął w końcu. Hmm? Przestańcie zmagać się ze Słowem Bożym, stańcie w wierze, Boga nic nie denerwuje, nic nie męczy, tak jak niedowiarstwo przychodzi, coś od Boga chce. I jeszcze z taką, no, a miałeś wiarę? Hmm. Taka postawa jest najgorsza przed Bogiem. Przyjdź i domagaj się przed Bogiem, jeśli masz wiarę. On tak powiedział. Bądź posłuszny, miej wiarę i wtedy się domagaj od Boga. Zobacz, jakie wielkie efekty przyjdą. Przestań beczeć, kwieńczeć, stękać, kwienkać, wytłumaczać się, mówić jutro będę dopiero walczył. To zła postawa. Jeśli źle, coś cię męczy, dręczy, nie czekaj do jutra. Dzisiaj możesz chodzić w wolności. Jeśli to zrozumiesz każdy dzień, od dnia dzisiejszego będzie wolny dla ciebie. Ja będę próbował cię atakować, a ty i tak będziesz atakował. Będziesz i tak stał w wierze i diabeł nic nie zrobi. Inna postawa zawsze cię będzie prowadzić do, do zniechęcenia, do zdenerwowania, to będzie poirytowany tymi, co tak w tej wierze stoją i tak dalej, tymi, co takie defekty wielkie, zawsze będziesz poirytowany, ty, co tak trzepią tej kasy, bo mają wiarę, będziesz poirytowany nimi zawsze. Ale Bóg chce, aby był Kościół, powstał Kościół, jeśli trzeba, to będzie mu ufał. Ok? Także pomodlimy się chwilę jeszcze i będziemy tutaj kończyć. Panie, przychodzę do Ciebie, Panie Jezu, dziękujemy Ci za Twoją moc, za Twoją łaskę. Dziękujemy Ci za Twoje zwycięstwo na krzyżu. Dziękujemy Ci, że za żywą wiarę, która zwycięża złego. Dziękuję, że nie ma diabła na świecie, którego nie mogliśmy zniszczyć. Nie ma choroby na świecie, którą Ty nie poniosłeś na krzyż. Nie ma problemu w życiu, który Ty, Panie, byś nie załatwił. Nie ma sumy finansowej, której Ty byś nie mógł, nie mógł przez wiarę nam dać. Nie ma problemów, nie ma jakichś wyzwań, które Bóg by były za wielkie dla Boga. A my musimy mieć mentalność tak, jak Pan Bóg ma mentalność. Pomóż nam, jako wierzącym się modlę ogólnie, braciom, siostrom, pastorom, biskupom, diakonom, jakkolwiek, diakonisom, tym, którzy rzeczywiście są przed Tobą, aby to zrozumieli. Potrzebują chodzić w duchu. Chrzest Duchu Święty nie może być renegowany do tam gdzieś, na, tam gdzieś ewentualnie kiedyś tam Duch Święty dopiero, wiecie, będzie mógł, będzie miał pozwolone działać i tak dalej. To jest brednia, prawda? To jest brednia. Ludzie muszą się zmienić. Zobaczcie, jakie mają priorytety w życiu. Popatrz, brat, siostra, jakie masz priorytety w życiu. Czy Bóg jest na pierwszym miejscu, czy na dwunastym dopiero?
Najpierw jest dom, później praca, później znajomi, później kościół, później pastor, później e, chór, później to, a Bóg jest dopiero na dwunastym miejscu. Popatrz, jakie masz priorytety. Także to jest bardzo ważne. Słowo Boże jest wszystko. Problem jest, że ludzie nie mają objawienia. Ludzie mogą znać Biblię od dechy do dechy, ale nie mają wglądu Ducha Świętego z różnych przyczyn. Niektórzy nie mają Ducha Świętego, nie mówią na językach. A niektórzy mają, ale są leniwi i Boga nie pytają, bo przecież wszystko wiedzą. Znacie takich wszystko wierzących pastorów wierzących, którzy nigdy się nie muszą Boga nic pytać? I wszystko wiedzą. Na poczekaniu po prostu wymyślą, a to tak nie działa. Ja widzę to przez lata. Ale Bóg chce dzisiaj działać. I pamiętajcie się, no nie dajcie sobie wmówić, Jezus nie zmienił wielkiego nakazu misyjnego. Minęło dwa tysiące lat. Kościół dzisiaj powraca do tego i przeszedł, wierzę, są ludzie, którzy przeszli ten poziom dziejów apostolskich, ale Bóg chce dzisiaj dokonywać większych cudów. To jest mentalność, która pomaga nam i która jest jedyna prawdziwa, która pomaga nam wziąć od Boga i za, nie, nie dajcie sobie e, się zamydlić baptystami innymi, ponieważ Biblia co mówi? Te znaki będą towarzyszyć tym, którzy uwierzyli. W imię moje co będą robić? I w imię Jezusa wyganiać demony pierwsze. Gdyby wyganianie demonów było na, gdzieś tam nieważne, to by Jezus tego w ogóle nie mówił. Gdyby, powtarzam, uwalnianie demonów było automatycznie, Jezus by w ogóle tego nie uwzględnił. Jezus by nigdy, nigdy nikogo od demona nie, nie uwolnił, bo po co? Po co, skoro przyprowadzą do Jezusa i one sobie wychodzą? A jednak Jezus co innego głosił. I do tej oryginalnej Ewangelii musimy wrócić. Jeśli nigdy jej nie znaliśmy, musimy powrócić. Ona nam przyniesie wolność. Ona nam przyniesie wolność. Bracia i siostry. Ona nam przyniesie wolność. Ona nam przyniesie wolność. Dlatego przynosimy to do Ciebie. Ojcze, błogosławimy Ciebie. Ojcze, wychwalamy Ciebie. Ojcze, dziękujemy Ci za ten czas tutaj i modlę się, abyś pobłogosławił dzisiaj to wszystko. Pobłogosławił Duch Święty, poruszał się dzisiaj potężnie, aby w czasie tego, jak jest teraz ten Halloween, dosłownie jutro, abyś, Panie, działał, poruszał się. Tam masz ludzi, którzy potrzebują usłyszeć prawdę. Tam są ludzie, którzy są nieuzdrowieni, nieuwolnieni. Tam są ludzie, którzy beczą w nocy i czekają, kiedy się coś zmieni. Beczenie nic nigdy ci nie pomoże. Beczenie ci osłabia. O tym nie słyszysz w kościele. Beczenie jest, jest oznaką, o, masz takiego wielkiego Boga, patrzysz na siebie i beczysz po prostu. Zamiast ufać Bogu, to chodzisz i beczysz. Tak Bóg na to patrzy, niedowiarek. A więc trzeba się to zmienić z tym.
Otrząsnąć się nigdy nie bać, nigdy się nie załamywać. Obojętnie jaka sytuacja jest, zawsze oddawać Bogu chwałę, zawsze pokazywać postawę wiary, zawsze się modlić, Panie, daj mi zawsze w wierze stać. W momentach kryzysowych, ataków największych, daj mi w wierze stać i daj mi mało tego, nie tylko oglądać, że będę w wierze, ale będę, będę niszczył przeciwnika. Idziemy do obozu wroga. Już dłużej nie, nie, nie jesteśmy w chrześcijaństwie ławkowym, w którym siedzę i przez dwadzieścia lat się czegoś uczę. Nie. Idę do obozu wroga, robię masakrę na wrogu, czyli na diable, na jego sługach, diabłach i pozamiatam nim podłogę, niszczę go, wszystko co robię w moim życiu i życiu innych i chodzę w zwycięstwie i radości i oddaję wtedy chwałę. Jaka wtedy wielka chwała płynie, kiedy ludzie są uwolnieni od demonu. Jaka wielka chwała płynie, kiedy ludzie wstają z wózków. Jaka wielka chwała Bogu płynie, kiedy wierzący w końcu biorą wiarę i oglądają dzieje apostolskie, e, przeszło dzieje apostolskie, oglądają wielką chwałę Pana Jezusa. Hmm? Także zachęcam wszystkich do posłuchania tego kazania, przesłuchania, jeśli słuchałeś tego kazania i dużo rzeczy cię dotykało, yy, posłuchaj jeszcze raz. Graj to kazanie co rusz. Pytaj Boga o pewne rzeczy z tego. I również polecam każdemu, to jest ta cała seria kazań, czy chrześcijanin może mieć demona. Polecam każdemu. Pilne, baczne, z Biblią i w modlitwie wysłuchanie tych kazań. Diabeł nie chce, żebyś tych kazań słuchać, słuchał, ale ty je posłuchaj. Żeby chodzić w zwycięstwie w Jezusie, musi być uparty. Kiedy diabeł ci mówi nie, to ty mówisz tak. Kiedy diabeł mówi spróbuj, to ja mówię, to ja mu w zęby daję po prostu. To jest postawa, która zawsze zwycięża. Zawsze. Inna postawa to jest postawa, która nie może ci pomóc. Alleluja. Amen.